Dzień dobry, dobry wieczór, witam wszystkich bardzo serdecznie na moim kanale Kolorowy Ptaszek. Moi drodzy, dziś mieliśmy nagrywać totalnie inny film. Mieliśmy nagrywać makijaż, który obiecuję wam już od dłuższego czasu, ale totalnie brak mi weny, brak sił, brak wszystkiego, a dziś mam taki troszeczkę kiepski dzień. Mam nadzieję, że będą lepsze dni i wreszcie nagram ten makijaż. Także moi drodzy, róbcie sobie coś ciepłego do picia, nie wiem, kawkę, herbatkę, it's up to you. Ja już oczywiście zrobiłam sobie herbatkę i powiem szczerze, że przy dzisiejszym humorku taka ociupina tequili bardzo by tu pomogła. Pokażę wam jeszcze mój świąteczny kubeczek, bo obiecałam wam, że wam będę pokazywać moje kubeczki i on jest taki przepiękny, słuchajcie, różowy. Kupiliśmy je w tamtym roku, jeszcze jest niebieski, więc na pewno wam pokażę. Stopujcie, róbcie sobie coś dobrego do picia i lecimy z tym filmem. Moi drodzy, trochę tego jest, <laughs> jak widzicie. I jeszcze oprócz tego tutaj jeszcze leżą dwa produkty luzem. Odłożę, bo już mi to zaczyna spadać. Zacznijmy sobie może od tej paczki z New Jersey, bo ona mnie tutaj kusi. Ostatni będą pierwszymi. Paczuszka od Pat McGrath. Wyciągnę, żeby nie szeleścić. Kochani, zamówiłam tusz od Pat McGrath i powiem wam, że chyba takie ciężkie opakowania. Ja bardzo byłam ciekawa tych kolorowych tuszy, jak zobaczyłam je w akcji w jakiejś rolce u kogoś. Ja mam tutaj odcień czerwony i niebieski. Pokażę wam tutaj, jak te kolory wyglądają. Czerwony w ogóle bardzo mnie kusi do tego, żeby wykorzystać go w jakimś świątecznym makijażu. I ten niebieski, zielony, on jest taki totalnie nieoczywisty. Bardzo mi się podobają. Mam nadzieję, że one tak będą wyglądać w rzeczywistości, jak na zdjęciach, aż mi tu wszystko spada. Powiem wam, że bardzo ciężkie opakowania. Ja tak szczerze powiedziawszy późno zamówiłam tą paczkę i nie miałam w ogóle w planie zamawiać tych tuszy, no ale napisała do mnie dobra duszyczka, pozdrawiam cię Iga serdecznie, i powiadomiła mnie o tym, że właśnie są te tusze na promocji. Wow, jakie opakowanie w ogóle. No i oczywiście zamówiłam, tak? No bo jeżeli ten tusz, nie wiem ile one w ogóle kosztowały. Dobra, znalazłam. Jeden ten tusz kosztował 12 funtów, także naprawdę spoko, bo jego cena to wynosiła chyba 24 funty, czy jakoś tak, albo więcej, już nie pamiętam dokładnie. A tak to chyba 24, a tak to zapłaciłam za dwa tusze 24, bo one oba były po 12 funtów. Nie wiem czemu tutaj pisze 14,88. Dziwne. Opakowania są mega, te kolory i takie bardzo ciężkie, masywne, spoko. Bardzo mi się podobają. Czuć pieniądz. Zobaczcie, jak wyglądają te opakowania zewnętrzne. Mega, mega bardzo mi się podoba złoto, no luksus, prawda? No jednak skąd to przyszło? New Jersey, prawda? USA, Ameryka. Dobra, lecimy dalej i tutaj mamy paczuszkę od Sephory. Ja nawet nie wiem, co tutaj jest. A, dobra, już wszystko jasne. Słuchajcie, była promocja na stronie Nataszy Denona i tam była baza pod cienie. Szczerze to tak średnio mi się podobały te promocje, też wysyłka tam jest duża, także nie do końca mi Ale byłam ciekawa tej bazy, słuchajcie. I zamówiłam sobie na Sephora bazę od Nataszy Denony. Zresztą na stronie Nataszy Denony to ona chyba była w odcieniu medium, a mi zależało na tym light i to jest w ogóle light beige, no zobaczymy. Aha, jeszcze to jest jedna rzecz, już chciałam wyrzucać. I już zobaczymy, jak ona w ogóle wygląda. Ona była na jakiejś promocji za 17 funtów chyba. Wow, jaka ładna. No myślę, że powiem wam, że jakbym wzięła to medium, to mogłoby być troszeczkę za ciemne, a ta będzie taka bardzo uniwersalna. W ogóle takie małe opakowanie. Odcień 01, no spoko, będziemy sobie testować tą bazę. A drugim produktem, jaki zamówiłam, jest Sephora kredka do brwi i ona jest waterproof, wodoodporna, nawet nie widziałam. Precyzyjna kredeczka do brwi, także będziemy sobie testować. Ja teraz szukam jakiegoś zamiennika mojej idealnej kredki. <laughs> Zresztą to się zawsze przydaje. A te produkty z Sephory słyszałam, że są naprawdę bardzo dobre. Dobra, kochani, przejdźmy sobie do pudełka od Asos i tu będzie na pewno mój idealny produkt do brwi. Pokażę Wam najpierw ten kosmetyk, który, no bo nie mogłam się doczekać, aż przyjdzie. I jest to Brow Friends Forever The Beauty Crop, przeźroczysty żel do brwi, który ja po prostu uwielbiam. Nie ma lepszego żelu do brwi. Ja tak strasznie tęskniłam. Nie jestem w stanie już testować nowych, żadnych innych. Muszę mieć produkt, którego jestem pewna, więc zamówiłam sobie właśnie ten. Jest dużo tańszy niż Brow Setter, bo kosztuje poza promocją jakieś do 5 funtów. No a Brow Setter od Benefitu wiecie, ile kosztuje i nie trzyma tak mocno włosków, także to jest naprawdę cudowny produkt. Dalej oczywiście kupiłam sobie, słuchajcie, ulubiony pisak do brwi. Mam jeszcze teraz jeden do przetestowania, a to oko jest straszne. Zakupiłam sobie z takiej firmy polskiej chyba, tak mi się wydaje, pisak do brwi i będę chciała go przetestować. Może zrobimy sobie porównanie. Oczywiście wszystko w nowym roku, bo się nie wyrobię. I mamy tutaj NYX Professional Lift and Snatch w moim odcieniu Espresso. Kupiłam sobie, bo był naprawdę w dobrej cenie, więc kupiłam na zapas. Zakupiłam trzy kredki Scandaleyes 24 Hour, odcień 005 Nude i chciałam taką kredkę na linię wodną. Sprawdźmy sobie kolorek. No taka delikatna kredeczka, ona jest tutaj. Czy to jest wodoodporna kredka? Wodoodporna kredka, więc fajnie. O, już zastygła nawet. Dalej mamy tutaj kredeczkę od Revolution, Makeup Revolution Streamline Eyeliner. Tak wygląda ta kredeczka i ona ma tutaj, no nie będę otwierać, bo tak na szybkiego otworzyłam, ma tą gąbeczkę, ja z tego nie korzystam. Sprawdźmy kolor. Bardzo ładny. Nie będzie chyba zastygać. Ostatnia kredeczka, jaką mam, to jest Barry M Eyeliner Glow Stick. Tak wygląda kredeczka. Ładny kolor. Myślę, że fajnie będzie wyglądał na linii wodnej, tak rozjaśni, otworzy trochę oko. No i ona też się rozmywa, czyli w sumie te z Rimmela są najtrwalsze. Dobra, no będziemy sobie te kredki testować i ostatnim produktem, słuchajcie, jest paletka. To już jest drugi raz, kiedy łapię się na tym, o mak, jakie to jest małe.
Jak z tymi pomadkami ostatnio. Oczywiście w Asosie było Charlotte Tilbury Pillow Talk. W ostatnim odcinku była pomadka od Laura Mercier, chyba tak, nie pamiętam. Pomadki, jak i ta paleta na zdjęciach wydawała się mniejsza. Ja wiem, że to jest jakaś mini, <laughs> ale teraz widzę, że tu pisze mikro mini, także no jestem zaskoczona. Zamówiłam sobie paletkę od Hudy, a w zasadzie Glowish by Huda Beauty. To jest chyba jakiś odłam Huda Beauty. Tak wygląda ta paletka. Spoko taka na wyjazdy. Nie ukrywam, że jestem trochę rozczarowana już samą wielkością. Taki maluszek. No zobaczcie, zobaczcie jak to wygląda. I wydaje mi się, że cienie też wyglądały atrakcyjniej. Tak ona wygląda. Ogólnie kolory są bardzo ładne. Cenię za ten jasny cień. Taki cień mam w paletce jednej od Nataszy. No te dwa cienie są bardzo fajne, bardzo użytkowe. No nie będę jej swatchować, bo nie wiem, czy ja ją sobie zostawię. Przejdźmy sobie może teraz do produktów niekosmetycznych, nie makijażowych. I mam tu coś, co zamówiłam sobie już jakiś czas temu, w okresie Black Friday, tak, no bo tu była zniżka. Zamówiłam sobie zestaw <laughs> nożyczek. Zamówiłam je na Amazonie. Pytałam się Was oczywiście jakiś czas temu, czy macie jakieś polecajki, jeżeli są tu jacyś fryzjerzy, ale chyba nie było. I zamówiłam sobie taki zestaw. Ja bardzo często sama sobie podcinam włosy, podcinam końcówki, czasem robię sobie grzywkę albo nie wiem, no różne rzeczy robię, więc chciałam mieć profesjonalne nożyczki. Jest tutaj klips, bardzo porządny, plastikowy, ale spoko. Taki grzebyczek, drugi taki grzebień. W ogóle mamy futerał i mamy nożyczki. Tutaj nożyczki z takim grzebykiem. W ogóle zobaczcie, jak te nożyczki wyglądają. One mają tutaj kryształ. <laughs> Ale widzicie, jaki to jest kryształ plastikowy. Ale ogólnie sprawdzałam sobie, nożyczki są bardzo spoko. Tam już widzę, że wąsa mogłabym mojemu podcinać. No. Mam nadzieję, że tego nie ogląda, <laughs> bo będzie mi kazał, a ja takich rzeczy, za takie rzeczy to ja się nie biorę. <laughs> No i mamy tutaj nożyczki do podcinania włosków. Tutaj znowu brylant. Bardzo podoba mi się design, one są świetne, tak zmieniają kolor, w ogóle są tęczowe. Bardzo chciałam jakieś takie niezwykłe, czarne czy srebrne, tylko jakieś takie fajne designerskie. Spoko mają tutaj takie coś. <laughs> Żeby się nie tłukły, czy jak coś takiego. No, może one będą się niszczyć, ale nie były drogie na promocji, nie pamiętam ile za nie dałam. Sprawdźmy, czy one, wiecie co, działają. Przetnijmy sobie włosa. O, dobre, ostre są. Podobają mi się. Walnę sobie tu jeszcze grzywkę. O, nice. Widzicie, od razu włosy lepsze. <laughs> Nie no, fajne, naprawdę bardzo mi się podobają. Podoba mi się design, są tęczowe, nie są ciężkie. No i generalnie podobno trzeba nożyczki kupować tak na długość, ktoś mi tak powiedział, Na długość dłoni. Te trochę wystają, ale ja mam małe dłonie, więc ciężko by było dobrać nożyczki do moich dłoni, jak te były chyba najmniejsze. No nie wiem, pewnie Was to nie interesuje, więc nie będę tutaj dużo gadać, bardzo mi się podobają. Może w końcu zrobię sobie grzywkę. Lecim dalej. Słuchajcie, jak już jesteśmy w temacie włosowym, to zamówiłam sobie kosmetyki na Look Fantastic, na które miałam chrapkę już od dłuższego czasu. Zamówiłam sobie, słuchajcie, zestaw od Olaplex i mamy tutaj szampon czwórkę i piątkę tutaj jest Maintenance Conditioner. Powiem Wam, że jestem podekscytowana, jestem ciekawa, czy to będzie działać, także mam szampon i odżywkę. Dobra, przedostatnie pudełko, moi kochani, różowe i ja wiem, co tu jest, od razu jak przyszło, to wiedziałam. Jesteście gotowi? Słuchajcie, otwórzmy je razem, bo jest tu kosmetyk, który mega mi się podobał. Kylie! Zamówiłam sobie, słuchajcie, lip kit od Kylie Jenner i jest to odcień Tipsy. Długo się zastanawiałam, czy w ogóle to kupić. Odcień mi się niesamowicie podobał. No zobaczcie, jaki piękny, tak? Jeżeli chodzi o paletki cieni, jeżeli chodzi o pomadki, to ja mam pierdolca. Ja pomadki od Kylie bardzo lubię. W zasadzie mam tylko jedną matową pomadkę, <laughs> więc lubię pomadki od Kylie. Ogólnie lubię tą formułę, troszeczkę wysusza usta, ale mam tą pomadkę jedną długo, nic się z nią nie dzieje i to jest kolor, który ja bardzo często mam na filmach. Matowa, płynna pomadka. Zaraz Wam oczywiście pokażę, jak to wygląda w środku. Zamówiłam ją ze strony Kylie Jenner. Przeszukałam cały internet, przeczepałam wszystko i tego odcienia nie było. Na Boots, no wszędzie, gdzie jest dostępna Kylie w Wielkiej Brytanii, sprawdzałam w Polsce, nigdzie nie było, bo Kylie jest w Douglasie, nigdzie nie było tego odcienia. I są faktycznie kolory, które są dostępne tylko i wyłącznie na stronie Kylie. A że na Kylie było 40% zniżki, no to mówię, muszę wziąć. Tylko miałam taką zagwozdkę, bo tam była bardzo droga wysyłka. Normalnie ja nie jestem przyzwyczajona do tego, dlatego zawsze jak zamawiam coś w Polsce, to mam takie omega, omega, dlaczego ja muszę płacić za tą wysyłkę? To jest najgorsze, bo tutaj zazwyczaj, bo mam darmowe wysyłki, no wiecie, nie płacę tyle za tą wysyłkę, a tutaj zapłaciłam za wysyłkę prawie przeszło 6 funtów. To jest dużo, to jest naprawdę dużo, jeżeli chodzi o wysyłkę. Wiem, że ludzie płacą więcej, ale na przykład Pat McGrath, ta wysyłka była za darmo. Ten zestaw był za 16 funtów chyba, tak mi się wydaje, więc to jest naprawdę bardzo, bardzo dobra cena. O Boże, jaki piękny kolor, o mega, już widzę. No przepiękny, nie mam takiego koloru. Dodatkowo jeszcze właśnie mam kredkę, więc sobie przetestuję kredki. Och, kocham zapach tych pomadek. Ja w ogóle tak lubię pomadki Kylie. Zobaczcie, jak wygląda ten kolor. No po prostu jest przepiękny.
No mój kolor to jest taki róż wpadający w fiolet. Ideolo, nie mam takiego koloru. <laughs> Mam tysiące róży, ale nie mam takiego koloru. Fiolety też lubię. Już tak bardziej pielęgnacyjnie, słuchajcie. Żel pod prysznic. Nie wiem, który wam najpierw pokazać. Pokażę ten. Jakiś czas temu kupiliśmy sobie płyn. W ogóle wyczaiłam tą firmę. Byliśmy w Waitrose, bo nie mogłam nigdzie tego spotkać. Kupiłam przepiękny płyn. Tak to wygląda. I jest to płyn kokosowy. I zaraz wam pokażę, jak wygląda normalnie ta szata graficzna, bo to jest oczywiście świąteczne. I ten płyn jest kokosowy i on pachnie obłędnie. Były kiedyś takie cukierki, takie piramidki. Jeszcze są na pewno. To jest chyba firma Solidarność, ale mogę się mylić. I jak byliśmy mali, to mama właśnie kupowała te cukierki na choinkę i były też kokosowe. One były chyba niebieskie. Ten płyn pachnie jak te cukierki. Te cukierki miały taki płynny kokos czy coś takiego. Przepiękny zapach. Dodatkowo powiem wam, że te płyny wchodzą do Rossmanna. Nie wiem, czy już nie weszły do Rossmanna, do sprzedaży w Rossmannie. I były też jeszcze dostępne w jakimś sklepie. Widziałam Aldi czy Lidl, coś takiego. Także chyba za 15 zł możecie dostać ten płyn. I pokażę Wam, jak wygląda szata graficzna normalna, no bo tu mamy wersję świąteczną, oczywiście już używam, bo jest, ale bardzo wydajny jest. Powiem Wam, że niewiele trzeba, żeby on się pienił i naprawdę, żeby sobie umyć całe ciało, także pod tym względem praktycznym też bardzo fajnie, nie tylko tam wiecie, że zapach piękny. Ostatnio był właśnie w Tesco na promocji i sobie już zamówiliśmy i tak przyszedł w klasycznym opakowaniu i tak wygląda. Tutaj macie kokosa, także zrobiłam sobie zapas. Dobra, moi drodzy, więc tak się prezentują moje zakupy na Black Friday. Powiem Wam szczerze, że w tym roku tak średnio. Nie byłam jakoś specjalnie zadowolona, jeżeli chodzi o Black Friday. Nie kupowałam, jak widzicie, dużo. Kupiłam bardziej takie praktyczne produkty. Dobrze, będziemy kończyć, moi kochani, powoli, bo to jest ewidentnie nie mój dzień. Mam nadzieję, że pomimo to bawiliście się dzisiaj dobrze ze mną, miło Wam się oglądało ten film. Mam nadzieję, że w końcu znajdę siły też na ten makijażowy film. Dajcie znać w ogóle, moi kochani, jak wasz Black Friday, czy wy coś kupiliście na tych promocjach, jak to było, bo ja na przykład w Polsce poczyniłam jakieś tam zakupy, ale to tak właśnie na zasadzie, że uzupełniłam zapasy. Chyba tak mi się wydaje. Kupiłam też jakieś olejki do włosów od Mexmo. <laughs> To już Wam powiem. Więc zobaczymy, jak tylko będę kiedyś tam w Polsce, to może zrobimy sobie haul z tych rzeczy, może coś jeszcze kupię. Zobaczymy. Także dajcie znać, czy wy coś kupowaliście i czy jakie w ogóle podejście macie teraz do Black Friday. Czy szalejecie <laughs> i kupujecie duże rzeczy, czy jednak tak macie podobne podejście do tego jak ja. Także dajcie znać, czekam na Was w komentarzach. Oczywiście lajkujcie, subskrybujcie, moi kochani. Każde polubienie jest mile widziane i oczywiście miłego poranka, popołudnia, wieczora. Trzymajcie się ciepło, moi kochani, buziaki.